Wczoraj rozpoczęliśmy historię Mojżesza. Historię, która jest historią cudownych wydarzeń, tak jak ocalenie jego życia jako małego dziecka. Jest historią składającą się z wydarzeń dramatycznych i tragicznych, jak to, że Mojżesz zabija drugiego człowieka. I mówiliśmy o tym, że takie też jest nasze życie, złożone z takich cudownych wydarzeń, radosnych, chwalebnych, szczęśliwych, ale i sytuacji, których się wstydzimy, które chcielibyśmy wymazać z przeszłości, z historii, które są dla nas może bardzo obciążające, trudne, zawstydzające. I dzisiaj Słowo Boże, Pan Bóg zaprasza nas do czegoś więcej, do kroku dalej. Tak jakby chciał nam powiedzieć, jest jeszcze trzeci wymiar Twojego życia. Nie tylko to, co jest radosne, nie tylko to, co jest bolesne, ale jest również to, co jest związane ze mną. Tak mówi Bóg. Mówi do Mojżesza, wejdź głębiej. I do każdego z nas Bóg też mówi, wejdź głębiej. A to wejście w głąb to jest to doświadczenie spotkania z Bogiem, z tym ogniem, z tym krzewem płonącym. To jest to spotkanie, w którym jest Bóg i jest Mojżesz. Czyli jest Bóg i jest człowiek. Z jego historią, z jego przeszłością, z jego lękami, bo przecież Mojżesz mówi, jak ja mam wyprowadzić Izraelitów, ja się nie nadaję, to, to, to nie jest dla mnie zadanie. Ale Bóg go zaprasza w głąb, mówi, spotkaj się ze mną. I bardzo potrzebujemy takiego doświadczenia, wejścia w głąb. Możemy to nazywać tak teologicznie i fachowo kontemplacją. Kontemplacją, czyli tym, tym spojrzeniem w Boga, spojrzeniem, które jest utkwione w Bogu. Najbardziej może to jest jakoś powiązane z adoracją Najświętszego Sakramentu, kiedy przychodzimy i patrzymy na Chrystusa. Patrzymy tacy, jakimi jesteśmy, z tym, co, co mamy i w naszym sercu, i w naszej historii, i w naszej przeszłości. I to jest to wejście w głąb, do którego Bóg nas zaprasza. A jest w tym fragmencie bardzo dominikańskie wezwanie i zawołanie, bo my jako dominikanie szczycimy się, że naszym hasłem są słowa kontemplować i przekazywać owoce kontemplacji. I w tym fragmencie do tego Bóg nas zaprasza. Wejdź w głąb, spotkaj się ze mną, tak mówi Pan Bóg, ale potem idź.
Mam dla ciebie zadanie, mam dla ciebie misję. I Bóg posyła Mojżesza z, z konkretną misją. Wyprowadź Izraelitów z niewoli, wyprowadź ich z Egiptu. Panie Boże, zaproś nas do siebie, żebyśmy, żebyśmy weszli w głąb, żebyśmy się spotkali z Tobą, a później nas roześlij, wyślij nas, poślij nas z Twoim zadaniem, z misją na cały świat.
Nie ma rady. Trzeba stać się prostaczkiem. Czyli kim? Kimś, kto nie wie. Tylko kimś, kto słucha, żeby się dowiedzieć. Kimś, kto ma serce ucznia. Prostaczek to jest ktoś taki, kto każdą sytuację w swoim życiu rozpoznaje jako lekcję, z której może wyciągnąć jakieś wnioski, czegoś się dowiedzieć, czegoś się nauczyć. Prostaczek to ktoś taki, kiedy kto słuchając Ewangelii, słucha jej jako uczeń, który nie wie. Prostaczek to ktoś taki, kto Boże działanie w swoim życiu przyjmuje jako działanie kogoś mądrzejszego od siebie. Nasz kłopot często jest taki, że jesteśmy mądrymi i roztropnymi. Już wiemy, już wiemy, jak Bóg powinien działać, wiemy, co Bóg powinien mówić, jak rozumieć Jego słowo i wreszcie wiemy, co powinno nas w życiu spotkać. Kiedy jesteśmy mądrzy, kiedy jesteśmy roztropni w ten sposób, co wcale roztropnością tak między Bogiem a prawdą nie jest, no to wtedy jesteśmy głusi na to, żeby usłyszeć, co Bóg w rzeczywistości mówi. Jesteśmy ślepi, żeby zobaczyć, co Bóg w rzeczywistości robi. Dlatego to ta Ewangelia, ten wybuch radości Chrystusa kończy się stwierdzeniem, że Ojca zna tylko ten, komu Syn go objawi. Objawi. To bardzo ważne słowo. Potrzeba, żeby Chrystus pokazał mi Ojca. Ja nie jestem w stanie sam Go zobaczyć. Nie jestem w stanie sam Go poznać. Nie jestem w stanie sam dowiedzieć się, jakoś rozkminić Jego zamysłów. Potrzeba, żeby były mi objawione, żeby ktoś mi je odsłonił. Chrystus. Dlatego tak bardzo potrzebuję stać się prostaczkiem, żebym był gotowy na to, co Jezus mi pokazuje.
Jeśli chcesz, żeby nasze nagrania były lepiej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.